Trzy elementy, o których musisz wiedzieć. Poznaj trzy liczby, które decydują o tym, czy Twoja klinika przynosi zysk. Pierwsza, potencjał godzinowy. Ile godzin Twoja klinika może pracować, a ile faktycznie pracuje? W Polsce średnia sięga około pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu procent. Reszta to jest niewykorzystany potencjał i strata finansowa. Drugi, wykorzystanie foteli. Ile z wystawionych godzin faktycznie zajętych jest przez pacjentów? Próg opłacalności to osiemdziesiąt procent. Poniżej tego progu nie opłaca Ci się, aby specjalista był w klinice. Trzy. Przychód na godzinę pracy kliniki. To jest najważniejsza liczba, nie przychód na pacjenta na miesiąc. Przychód na godzinę pokazuje, ile tak naprawdę możesz zarabiać w ciągu dnia i gdzie uciekają Twoje pieniądze. A czy Ty chcesz poznać swoje trzy liczby rentowności? Chcesz zarabiać więcej? Zadzwoń do mnie. Spotkajmy się na bezpłatnej konsultacji. Zapraszam.